Dobra, ostatni wyjazd w tym roku, kiedy Dave jest. <laughs> Sprzęty przygotowane. W becie uszczelka strzeliła, trochę się leje z silnika. Ostatnie serwisy przed wyjazdem. Ja to muszę sobie tu złapać, bo mi się kurde. O i luks. W Kładziszu więcej oleju się wlało, to zapierdziela. Kurde, ja to bym się dygał na stojąco jechać tym kładziszem. Kładzisz zapodaje jak powinien. O kurde. Jeju. O, takie to trzeba ze dwa razy sposobem i już później każdy sposób ma na to. Najgorzej pierwszy raz. O kurwa.
Aż daj mi rękę, ty.
O kurde, żeby motor nie poleciał.
Ale co ta maszyna?
Więcej gazu.
Więcej gazu.
Wciągniesz go sam?
No sam wjeżdża, to niech sam wciąga.
<laughs>
Nie, on tam stoi.
Krzychu! Miodu za mało!
Wody nie ma.
<laughs> No też, dobra, niech będzie. A ty co, chudy, oszczędzasz paliwo? <laughs>
Kurwa, jak ja do lekarza idę jutro, wariacie.
To.
Dobrze, że wyjechałem w ogóle.
O kurwa, panie. Ja też chyba idę.
Już lepiej zobaczył, czy dobrze, kurwa, dokręciłem koło.
No co?
Co?
Dobrze jest. Nawet jak śruba by ci odpadła, to tam jeszcze ośka siedzi.
Nie, poważnie, Jarusz, kurwa, nie.
No to chyba widać, że dobrze.
A z drugiej strony?
No nie wiem, Dave, dobrze dokręcone koło?
A co myślę? Pany, rękę nie można skręcić do.
No.
Nie ma.
Ręką nie można odkręcić, to dobrze jest.
Jak nie ma luzu, to jest git.
Ile ty tam... A co one się tak rusza?
Zajebi. Nie, tak się wydaje.
A, tak się wydaje. A, no to git. Czy rusza się?
A kurwa nie, stary.
Dobra tam, panie, dobrze jest.
Albo, nie wiem, może jest, albo jest za słabo zakręcone, albo jest troszeczkę rozjebane, ale tak wydaje się
Albo może tulejki nie włożyłeś jakieś.
Albo co?
Może tulejki nie włożyłeś jakieś.
Nie, bo taki delikatny ser, że ledwo go wyczuć, nie?
A, Dave mówi, że tak ma być w tym modelu.
U mnie w miasto jak jeździł.
Co, gruby, wjeżdżasz tam?
No ja tu wjeżdżam i tam wjechałem.
Tak.
No kurwa, panie.
Najlepszy rider jesteś z ekipy, to zobowiązuje.
No panie, się wjeżdża.
Chłopaki przyjechali gdzieś z Polski, to szkoda, żeby lepiej jeździli na naszej żwirowni niż na miejscowi.
<laughs> No panie, trzeba pokazać, jak się lata.
No ładnie. A co on taki zalany cały?
Bo uszczelka mi jebnęła.
O kurwa, weź to lepiej nagraj na film.
Co? No to co to kurde?
Jak to wygląda?
Karczerem myjesz śrubkę, wkręcasz na klej. Zrobione. Patrz lepiej jak to odpala, a nie kurde. Ja pierdzielę, myślałem, że nie wjadę. Kurde. Jakoś się udało.
Niezły wieś. No
Dave, potrzymaj bety, to ja się kładziszem przejadę, póki jeszcze jeździ.
Nie, to ci troszkę niewolski kręci.
Dave mówi, że kładzisza bierze do domu.
Dave mówi, że kładzisza zabiera?
Ciężko się niewolski kręci.
Mówi, że i tak rozjebie, skąd to zabiera. To wiesz, tak się zostawia tu jadę,
Tym betą, co?
Co?
wiesz?
Mogę przejechać?
No jak ją odpalisz?
Zobacz, nawet Magurę jeden zamiennik to jest identyczne jak u ciebie.
Kurwa, my ciężko palić, co? Jebana.
Panie.
Ej, Jaro, co masz takie buty?
Na ten,
Były jakieś, to se wziąłem. Nowy strój sobie kupiłem. Ale nie wiem, kiedy przyjdzie. Jadę za Dave'em.
Uuu. Strach tu jechać, bo jak ktoś będzie podjeżdżał, to... Ziomeczkowi sprzęgło strzeliło, jedziemy wymienić klamkę. Póki co Beta i Kładzisz jeżdżą. Kur...
Jak jest jakiś problem, to, to zaraz nie ma problemu.
Z bety śrubki odpadają. Jeździ w tym roku.
No nie, pewnie, że jeździ.
<laughs> Kurde. Co Dave powiesz o Kładziszu? Daje to radę? Czy robimy swapa na jakieś C B pięćset?
Jakby pięćset? No też dobrze jeździ, powiem tak.
<laughs> Ja pierdzielę. Tutaj ogólnie kiedyś to był zarąbisty tor, tylko on pozarastał.
Ale kurwa, i altana fajna.
Przyjeżdżaliście tu?
Co?
Przyjeżdżaliście?
No kurwa, wiesz jakie tu imprezy kiedyś były?
Tak?
Co ty gadasz?
Człowieku, z noclegiem od razu, tylko latem.